Adrianna Płaczek, dzisiaj 30 minut, później koleżanka grała kolejne, więc jak oceniasz właśnie tej pozycji bramkarskiej dzisiejszy mecz przeciw Islandii?
Wiadomo, mamy trochę nowych twarzy, więc nowe twarze, musiałyśmy się trochę wdrożyć w ten mecz. Myślę, że pozytywny dla nas, bo zwycięski i to dobrze zagrałyśmy. Wiadomo, że nie ustrzegłyśmy się błędów, ale naprawiłyśmy to i konsekwentnie zagrałyśmy w drugiej połowie w obronie. I więcej wykorzystałyśmy sytuacji sam na sam z bramkarką, więc cieszy nas to, że pomimo nowych twarzy i tego, że potrzebujemy trochę zgrania, mamy pierwszy sukces.
A co dzisiaj było najtrudniejsze? Co wam najwięcej problemów sprawiało?
Myślę, że mieliśmy dużo sytuacji wypracowanych poprzez naszą taktykę, ale nie potrafiliśmy ich wykorzystać przeciwko wysokiej bramkarce, która zagrała bardzo dobre zawody. I myślę, że ta skuteczność była dzisiaj naszym mankamentem.
Cieszymy się ze zwycięstwa z Islandią, ale myślimy już o meczach z Serbią.
Tak, oczywiście ten turniej jest przygotowaniem i do meczu z Serbkami i wiadomo, że gdzieś z tyłu głowy mamy Serbię, dlatego cieszymy się, że możemy zagrać w Polsce, przygotować się i po takim turnieju wyciągnąć wnioski, nad czym musimy jeszcze popracować, żeby w czerwcu zrobić kwalifikację.
Serbia to bardzo dobrze wam znany rywal, żeby wspomnieć ostatnie Mistrzostwa Europy.
Tak, Serbki jest to bardzo doświadczony i dobry zespół, ale mamy mecz, przegrałyśmy z nimi, dlatego wyciągniemy wnioski, musimy wyciągnąć wnioski i musimy zagrać konsekwentnie i przede wszystkim skuteczniej w ataku.
Zwłaszcza że rewans będzie w Polsce, w Lubinie. Chyba już teraz możemy zaprosić kibiców, żeby was mocno, mocno dopingowali.
Tak, oczywiście serdecznie zapraszam kibiców. Będziecie naszym ósmym zawodnikiem i mam nadzieję, że razem możemy zrobić wiele i mam nadzieję, że będziecie z nami.
Dziękuję bardzo.